Cześć, czat, witam na moim kanale i dzisiaj właśnie zaczyna się losowanie. Wiem, że trochę się spóźniłem, no ale jakoś nie miałem teraz czasu i oto właśnie są gracze zapisani na losowanie: Exi, Grzesiek, Koksu, Shibo, Together, Kamil, Patryk i Klaudiusz Sowa. 8 osób, czat zapisane na to, aby wziąć udział na konkurs 3 broń 130. Uwaga, pokazuję wam, że maszyna jest w 100% legit. Nic nie ma ustawionego, punktacja jest normalna. A więc, co mogę powiedzieć? Normalne będzie losowanie, będzie na spokojnie wszystko ogarniane. Więc no. Wszystko jest w 100% według mnie legit. I po prostu tą cyferkę, którą wylosuję, no to wpiszę na tytule odcinka, że ten gracz wygrał. I w sumie to tyle, w sumie czas zacząć tym losowanie. I pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i dzwoneczku. I przechodzimy do losowania. I uwaga, a zwycięzcą 3 broni 130 wygrywa. No, jest bardzo ciekawy. Wygrywa. Wygrywa. Siódemka. No dobra. Patryk. Nie wiem jakim cudem, ale gratuluję. Zgłoś się tam. No zgłoś się po prostu na wyniki. Odbierz swoje nagrody i ciesz się tymi swoimi wynikami. Gratuluję za wygranie 3 broni 130. I oczywiście, jeśli się nie pojawisz w ciągu, powiedzmy, no masz na to ten dzień, tą noc i jeden dzień. I jeśli minie jeden dzień i nie zgłosisz się, no to automatycznie po prostu przegrywasz. No niestety tak u nas to działa. I będzie po prostu jeszcze raz losowanie, tylko już bez Patryka, bo wtedy już się nie będzie liczyło. I co? No i gratuluję. Czat, subskrybujcie kanał, oko w górę z dzwoneczkiem. Widzimy się innego dnia.